Teraz powiem Ci, jak brutalnie przyroda działa, bo przyroda nas wyposażyła w coś takiego, że my się przyzwyczajamy do czynników, które na nas działają i nas kształtują. I jeżeli te czynniki w Twoim życiu pojawiały się systematycznie przez ileś lat, to Ty jako istota jesteś ukształtowana tak, że w Twoim życiu dzieje się dużo, że są huśtawki emocjonalne. Trafiłaś teraz na normalnego faceta, przy którym ciężko ci się odnaleźć, bo prawdopodobnie czujesz trochę, że to jest takie nudne, płytkie, przewidywalne. Mówię tutaj o stanach emocjonalnych, że ty nie masz takich huśtawek emocjonalnych, do których przywykłaś i które twój umysł i twoje ciało wzywają, bo chcą, bo to znają jako normę, tylko tobie może się to wydawać dziwne, nudne, zbyt piękne. Możesz czuć, że czegoś ci w tej relacji brakuje. I to też nie jest zaburzenie. <laughs> Okej, to też nie jest zaburzenie, że ty potrzebujesz po prostu doświadczać wyraziściej pewnych emocji, bardziej jaskrawo chcesz czuć, ale to, że ty chcesz czuć, że poszukujesz bodźców, emocji, takich huśtawek nastrojów i nudzisz się przy facecie, wiesz, nudzisz się to tak trochę negatywnie brzmi, ale mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi, że po prostu dziwnie jest, kiedy jest tak spokojnie, kiedy masz faceta, który nie robi awantur, który nie jest agresywny wobec ciebie, który cię nie kontroluje, nie rozlicza. To jest takie dziwne, jakby się w ogóle tobą nie interesował. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi, że dla ciebie to może być bardzo dziwna i niekomfortowa sytuacja, bo to jest coś nowego, czego do tej pory nie doświadczyłaś, czego nie znasz, nowa jakość i musisz dać sobie czas na to, żeby się odnaleźć w tej nowej jakości.